Anna Popek powróciła dzisiaj do pytania na śniadanie, mimo że dość długo jej w tym formacie akurat nie było. Co pani myśli o takich powrotach?
No, ja w ogóle o telewizji TVP nie myślę, bo uważam, że to jest obciachem strasznym tam występować, dlatego też nie występuję, mimo że brakuje mi telewizji i z chęcią wyrwałabym ci mikrofon i sama poprowadziła <laughs> z tobą wywiad na przykład. Ale uważam, że właśnie są pewne granice, że nie możemy mówić, że ta telewizja nie jest telewizją polityczną i że tylko mówimy o sporcie albo tylko mówimy. Nie, po prostu wspieramy pewną grupę polityczną w ten sposób i ja po prostu mówię temu nie, ale skoro pani Popek ma takie przekonania, jakie ma, no i dobrze się czuje w środowisku pisowskim, no to już jak gdyby jest jej sprawa, jej morale, nie mnie to oceniać, prawda? To tak jakbym oceniała czyjąś wiarę, że ktoś wierzy w buddyzm albo w katolicyzm, no to jest po prostu kwestia wyboru. Ja mówię absolutnie nie, telewizji polskiej nie.
A dlaczego jest pani tak przeciwna telewizji polskiej?
Ja nie jestem przeciwna telewizji polskiej, tylko telewizja polska powinna być telewizją publiczną, nie powinna wiązać się z polityką i wspierać tylko jednej partii. Nie powinna też ganić osób, które mają inne zdanie. Ja na przykład, mimo że oddawałam telewizji program za darmo, bo za tak zwane przysłowiowe 100 zł jako producent, zostałam pozbawiona tej możliwości. Zamiast mnie chyba jakiś program o lesie wtedy wszedł. Także no, woleli wydać na jakiś program niż dostać za darmo. Także nie wiem, dlaczego to się stało, bo jakoś tak mi się zdarzyło, że dwa razy jak pojawiła się opcja PiS, to za każdym razem byłam zwalniana z tej stacji, ale ja się bardzo cieszę, bo potem mnie oczywiście zapraszano do różnych programów, ale powiedziałam absolutnie nie, po prostu nie. Jeśli tak ma wyglądać telewizja, ja pracowałam naprawdę za wielu prezesów, no bo mając tyle lat, to wiadomo, że przeszłam przez różne opcje polityczne i żadna, żadna opcja tak się nie zachowywała jak teraz. Jak przyszłam przez przypadek załatwić coś w telewizji, pamiętam po roku, to chyba znane mi były tylko panie z baru, które podawały kawę, a reszta była tak wymieniona, że po prostu tak się nie robi. Trzeba doceniać profesjonalistów bez względu na to, kto rządzi. A to jest, myślę, że telewizja tylko, tak jak zresztą w innych firmach, to jest tylko dla tych, którzy są o to, czy jakoś wspierają PiS. Ja nie wspieram.